Moi drodzy, witam was w drugim odcinku z OneBlocka. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my przechodzimy ee, do odcinka. I uwaga, intro. Witam, witam moi drodzy. Dobra, zobaczymy czy coś... Nie. Z jajka nic, ale mam... No dobra, już mamy stone'a. Więc zacznie się dopiero teraz. I... Ale nie moż... na razie się tym nie zajmuję, dlatego że muszę zrobić oczywiście wiadomo co. Zaraz zobaczycie. Dobra. O, mamy tutaj fensiki i będzie trzeba... Ja myślę, że teraz pójdę na inny trochę cel i zrobię dwie zagrody. Że wcześniej robiłem tylko jedną, a teraz robię aż dwie. Dobra, tylko tam wejdź. Żeby... Kurczę, no nie wiem co jest z tą świnią, będzie mega trudno. Kurczę, ta, ta zagroda jakaś taka nijaka. Dobra, będzie trzeba tutaj e, ogarnąć jeszcze płotki, bo jest z nimi, że powiem, malutki. Kurczę, jeden płotek zabrak, a jeżeli... E, jeden płotek jeszcze mamy tutaj drewno i z tego całego drewna chciałbym użyć właśnie na płotki. Wiem, że to jest takie czterdzieści osiem, no bo teraz ogólnie całe drewno na to straciłem praktycznie. Co mi tylko, ile mi zostało? Dobra, może mam jakieś nasiona, żeby ty... O jest, żeby ich przekabacić. Dobra, będzie git. Dobra, ty tu wskakujesz. O, dobra, to będzie git. Kurczę, jakby to zrobić? O, jest, dobra. Tak, tak! Ty, on tu nie... O. Chodź. Nie, no z nim nie uda się to.
Dobra, jest git. Mamy dużo tutaj. Ogólnie. Albo w sumie wiecie co? Zróbmy jedną tą zagrodę. A tej. Albo w sumie nie, dobra, niech będzie tyle zagród. Dobra, i tu jeszcze zrobimy... A nie, bo tutaj mamy to, to nie, nie, nie. To tutaj zagrody już nie zrobimy, ale już mamy niezłe dwie zagrody. Co mi się podoba, że to w takim szybkim tempie, patrzcie, mamy... O, jeszcze jakbyśmy ogólnie... I... O! O! Jest! Ty, jakbyśmy jeszcze go przekabacili. Ale on po pierwsze... Kurczę się... Dobra, niech tam będzie na razie. Niech tam będzie. Nagrywam już drugi odcinek i do końca grudnia chciałbym codziennie filmy. Ogólnie czekaj, to już będzie na jutro. Dobra. To jeszcze bym musiał nagrać dwa filmy. Dwa filmy, a w sumie... Dobra. Nie myślę, że tak z rana, że tak dziewiąta filmy, może ty wrócę, może... O, jest to żelazo, ale nie, my tego nie wykopiemy. Teraz musimy dopiero zadziałać, dobra. Ej, ty, gdzie mój kilof? A mam, dobra, ja tej. Już myślałem, że kilofa nie mam. Ja się muszę nagrać tak. Jeszcze z dwa filmy. Ale niekoniecznie z tego. Ja myślę, że to był drugi. Na razie odpocznę sobie od tego. Sobie jakieś reakcje nagramy. Zobaczę jeszcze. Bo ja to wszystko na raz nagrywam ogólnie. Żeby mieć już święty spokój z tym. Właśnie teraz idzie premiera, po, po piętnastej poszła premiera, już właśnie trwa e, film, więc super. Właśnie by się przydało. Dobra, to zaraz to zrobię, co chciałem zrobić. Chciałem piecyk zrobić, ale na razie nie mam jak. O, dobra, już teraz mam jak, dobra. O, dobra. Tu piecyk. A pochodnie tu. Jest dobrze. Tu nie ma... O, mamy węgiel, to w sumie dobra, przetopię to żelazo. Dobra, jest dużo... O! I tak. U mnie też się moby zaczną.
Dobra. Już mamy dwa żelaza, super. Podoba mi się to. O. Wchodzą, wchodzą chętnie do tych zagród i to mi się podoba. No już mało zostało na, tak na powierzchni. Okej. Bo w sumie jeszcze jeden odcinek nagram z OneBlocka, nie? Będzie. O, mamy dużo też skóry w ogóle. Okej. Dobra. O. Dobra. Dobra. Teraz mogę w końcu zrobić ten e, kill off. Okej. I resztę rzeczy odłożyć tu. No tylko, że w sumie ten piecyk by się przydał. Jakby był gdzieś tutaj. Albo nie, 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 nie tu. Był tutaj, a tutaj by jeszcze skrzyn... yy, skrzynka by była. Dobra. Yy, I to tutaj. I mamy skrzyneczkę, a to ten węgiel tutaj. Od razu, żeby się nic nie zapomniało. Dobra, o, już mamy osiem. O nie! O, bite, dobra. Ja tutaj w ogóle mam jakieś jedzenie? W sensie mam mega dużo jabłuszek jeszcze. O, jakbym sobie ziemniaczka przepalił. Ale, ale w sumie nie mogłem ziemniaczka dać. Dobra. Już tam nieważne. Jest po piętnastej. U mnie. Eny, w ogóle jak mi czas tak mega szybko leci. O nie. Nie.
Oh my god, co to było? Mam dwa serca tylko. Aż dawno chyba w Minecrafta nie grałem. Ale udało mi się z nimi zwyciężyć. Nie, chyba będę musiał sobie ziemniaczka zjeść, bo normalnie te, to, te jabłuszka mega mało dają. O, a ziemniak da dużo. No. Zaraz sobie jabłuszko też jeszcze zjem. O. Dobra, mamy coś w skrzynce, fajnie, fajnie. A kopię dalej. Ty, czy... Ty, co się stało z pochodnią? Aha, bo ja pochodni nie postawiłem w ogóle. To tylko z pieca było, o. Teraz jest lepiej. Okej. Dobra, może zjem sobie jeszcze... O. O. Mi się wydawało, że coś tu jest, ale to mi się chyba tylko wydaje. O nie. O nie, króliczki. Dobra. A przepalę żelazo, może te, które na razie mam. Chociaż z węglem trochę jest problem, bo mało go wypada. A jest potrzebny. Dobra, już mamy kolejne dwa węgle. Co mnie cieszy. O, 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 jakieś variety chest. Dobra. Super. O ty! Dobra. Zjem te jabłuszka, aż ich będzie koniec. Tak dużo jabłuszek mam, więc spoko. Dobra. Dobra. No nie wierzę w to. Co? Aż dwa? Nie, one mnie zabiją. Powiem wam tak szczerze, że tak kiepsko. Ty, mam nadzieję, że mi nic nie wypadło. Hej, chyba mi coś powypadało. No nie. O nie, jeszcze tam mam niektóre rzeczy. Dobra, będzie trzeba wskoczyć i wszystko tu poprzechodzić.
No i teraz jak ja wyjdę. Siekierę dajcie. Płotków też nie mam. O nie, bo będę mieć, dobra, jak wyjdę, to przecież będzie płotek. O, dobrze. Ale dobrze, dobrze, dobrze. Oj. No nie mam płotków jedynie, ale czekaj, tu były płotki? Tak, były, to chyba wszystko udało mi się odzyskać. Więc nie ma jakiejś marnej tragedii. Nie, nie ma, więc spoko, wszystko jest git. Dobra, wszystko schowam i wezmę tylko te rzeczy, które są mi potrzebne, czyli mieczyk, dobra, mieczyk, to, to i to. I to są wszystkie rzeczy, dobra. Nie no, ale normalnie dwa pająki były tu. Mnie zabiły, więc się by więcej w ogóle żelaza przydało, bo coś mało tego żelaza. Myślałem, że to już pająk. Dobra, myślę, że na dziś to koniec. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, tak oto się prezentuje to wszystko. I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się i pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!